Kochani, tak zaczynamy ten niesamowity dzień. Zdaje się, że jest to wtorek. Wtorek, 6 rano. Nie ma światła w stajni. Karma idzie. W polowych warunkach. W jakich by nie było. Wszystko musi być wysprzątane, przyszykowane, pojeżdżone. No, dzień nastąpił, dzień nastąpił, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest piękna mgła. Jesteśmy gotowi do wywozu psa na przykład.
Bo my już mamy taki związek prywatny.
Stajenny Burek będzie jechał na siedzeniu. On lubi mieć podgrzewaną dupkę, jakbyś mogła mu włączyć tam, wiesz.
You going somewhere, Finley? Finley, Finley, where are you going? Finley! Finley! Finley!
No to super, taki serwis. Taki serwis lubimy. No jaka piękna, no zobacz. Jaka piękna walizka. Siadaj tutaj, siad. Siad, dobra. A gdzie reszta brygady? Ty będziesz sam jechał? Ty sam jeden jedyny? Sam będziesz jechał? Tak? Ty będziesz tu jechał, a Ciuniu będzie jechał tutaj. Boże, jakie piękne okoliczności przyrody. Naprawdę jest bosko. Jest pięknie, jest beautiful. Jak tam, pokaż moją królewską złotą walizkę w jakich warunkach. O, za idealnie. Co tu się? Indyczyca też się ładuje, słuchajcie. No jest warunek taki, że wszyscy chcą jechać. Zdeformowany cały. Widzisz, kupujesz kapelusz. Kapelusz to trzeba zgubić i założyć i nosić. Bo potem jak go odłożysz, to potem jak do niego wracasz, to już ta wilgoć nadoceaniczna. Jak mamy rozplanować całą kawaliadę? Wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Cały poniedziałek potem odżyć. Wtorek szkolenie doma wakera. No wydaje się, że to jest impossible, ale w naszym przypadku jak zawsze impossible is nothing. Niepomalowana jestem. U nas pada deszcz. Jak pada deszcz, jak to wygląda? No bajtel. Wszystko brudne, ziemia wszędzie dookoła. Uratowaliśmy znajomego, bo nie miał gdzie się podzieć z koniem, więc jest tutaj nowy koń od nas w stajni jeszcze. No i widzicie, wszystkie Equigraft tabliczki, wszystkie konie mają. Cała stajnia. 14 boksów, 14 tabliczek. Bardzo jesteśmy zadowoleni. Polecam Blanka Satora.
No tak, dobrze, że chociaż jednego konia biorę, bo jeszcze jakby miały być dwa, to koniec. No ale a właśnie Bartkowi trzeba powiedzieć, bo zobacz. Hermesiątko nie ma i laguniątko też nie ma, bo one mają w Polsce swoje tabliczki, ale wygląda na to, że gwiazdy muszą mieć podwójne tabliczki, skoro tak podróżują między Polską a Hiszpanią, nie gruby? A wiecie, powiem Wam ciekawostkę, że Lagun przez to, że jest najjaśniejszym koniem, to zawsze jest najbrudniejszym koniem. Ma jakiś taki ogromny talent do tego.
Tutaj? Bagno.
A co wy tu robicie?
Co? My tego. Miał kurde.
<laughs> Jestem w opowieści o samolocie. Z czym się lata? Lata się ze stylem.
They see me rolling, they hating.
Taka jest stylówka. Nie wstydzę się. Ale wiem, że będę trzepana. I zawsze jak tak wyglądam, to biorą mnie na boczek i osobista, więc czuję, że tym razem też tak będzie. Dobrze, idziemy w stronę terminalu. Ej, a daj na chwilę. Marcinku, Damianku, pozdrawiam. Trzymam.
Oddajesz mi.
Oddaję, że przytrzymam, bo ja już ręce w kieszeni, to jest bardzo...
Dlaczego jest tam taka różowa woda, Blanka?
Moich butów się odbija. Wow, za blisko. Jeszcze raz. Siema kochani. Serdecznie chciałam Was razem z zrelaksowanym Zafirito zaprosić na nasze pokazy 15 i 18 grudzień w Poznaniu na Kawaliadę. Także zapraszamy serdecznie, będziemy z Zafirito robić zarówno hiszpańską szkołę jazdy, jak i natural horsemanship, końskie sztuczki. Także przybywajcie, przybijajcie piątki i oglądajcie. Jej laleczko moja! Moja laleczko, malutka, moja laleczko! Moja ogierza laleczko!
Perdón si molesto, díganle si le ve que le echo de menos, que le sigo buscando, que me tiembla la boca. Díganle que me han visto con mirada de loca, loca. Loca, loca. Tu amor me está volviendo loca, loca. Amor de madrugada, pa' qué te vayas, pa' qué me quieres, pa' qué me quieres. Tu amor me está volviendo loca, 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 loca. Tu amor me está volviendo loca.
Tu amor me está volviendo loca, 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 loca. Tu amor me está volviendo loca.
Loca, loca. Tu amor me está volviendo loca, loca. Amor de madrugada, pa' qué te vayas, pa' qué me quedes, pa' qué me quieres. Tu amor me está volviendo loca, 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 loca. Tu amor me está volviendo loca. Cariño que llama a la puerta, cariño que yo no quisiera. Ay, quien le cierra la puerta y a los sentimientos, quién será quien pudiera.
Y que le cerrará la puerta, que le cerrará la puerta a este cariño que me llama.
Loca, loca, tu amor me está volviendo loca, loca.
Amor de madrugada, pa' qué te vayas, pa' qué te quedes, pa' qué me quieres.
Y tu amor me está volviendo loca, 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 loca. Tu amor me está volviendo loca.
María.